Cześć. Teraz Vinyl, nieobiektywnie o muzyce i płyta I O Petera Gabriela. Przed chwilą ją rozpakowałem. Nigdy jej nie słuchałem w wersji winylowej. Na razie moje uszy słyszały tylko i wyłącznie wersję streamingową. Były dostępne dwa miksy, Dark i Bright. Wybrałem Bright, dlatego że po pierwsze ta muzyka z tej wersji Bright, która... Mamy tutaj taką zakładeczkę, proszę bardzo. O, jak mamy płytę. Po pierwsze ona jest tutaj w kolorze takim, który mi bardziej pasuje, ale kolor nie jest najważniejszy. Najważniejsze to jest to, że, e, że, no, że płyta brzmi bardziej przestrzennie i jak na moje standardy zdecydowanie przyjemniej się słucha. E, nie wiem, czy kupię wersję e, drugą, dlatego że, dlatego że wydaje mi się, że wystarczy, wystarczy jedną z tych dwóch wersji. E, mamy podpis Petera Gabriela, autograf, mamy znaczek tutaj wytwórni Real World Petera Gabriela, no i okładkę, która jest nawiązaniem do okładek Petera Gabriela z wcześniejszych płyt. Na pewno najbardziej kojarzy się z okładką z płyty trzeciej Petera Gabriela solowej, Melt. Tutaj ją mamy, ale także So. No i w ogóle jest to taki standard okładek, okładek Petera Gabriela. Gatefold, dwie płyty winylowe, przepiękne. Oczywiście, jeżeli mamy tutaj kolor, to wszystkie kolory są ze sobą pięknie połączone, to znaczy taki różowy z szarym, bardzo mi to pasuje. Proszę bardzo zobaczyć jeszcze raz, jak to wygląda. Grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale tak naprawdę z tą płytą, tę płytę poznawaliśmy od samego początku roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, zeszłego roku, dlatego że po pierwsze w każdą pełnię, a potem w nów Peter dzielił się nam, dzielił się z nami poszczególnymi piosenkami z tego utworami z tego, z tego, z tego albumu. No i tak przez cały rok dwudziesty trzeci, aż w końcu przyszedł grudzień i należało to pozbierać w jedną całość i wydać, i wydać płytę.
Ta płyta jest jeszcze bardzo ważna ze strony właśnie takiej o, graficznej, bo, bo, bo zdjęcie Peter Gabriel w doskonałej formie na tym zdjęciu i w ogóle, bo miałem okazję być na dwóch koncertach Petera. Jeden koncert to był w Oświęcimiu na Live Festiwalu dawno, dawno temu, gdzie było bardzo zimno i był jeszcze w takiej fazie e, wersji orkiestrowej, zmiany swojego repertuaru, grzebania w nim, próbowania zrobić czegoś nowego ze, sta- ze starych rzeczy. Nie podobało mi się to za bardzo, ale bardzo blisko do Oświęcimia mam i pojechałem. A potem w, w tamtym roku takim rzutem na taśmie pojechałem do, do, do Tauron Areny, do Krakowa. No i tam w, w Krakowie był już zespół Petera Gabriela, który uczestniczył również w nagraniu tego, tej, tej płyty. No i oczywiście gitarzysta pan Rhodes, um, Rhodes, tak chyba by trzeba było powiedzieć, jeżeli dobrze, Rhodes, um, David, no oczywiście Manu Katché, oczywiście Tony Levin, wybitny, wybitny basista. No i co? No i jeszcze warto by było, warto by było to wszystko scalić jeszcze, jeszcze jedną osobą, to znaczy osobą Briana Eno. Brian Eno, ojciec muzyki ambient, znakomity człowiek, który produkuje różne ciekawe rzeczy. Ostatnio produkuje e, między innymi Coldplay e, płyty, ale to też U dwa. E, no i to może wystarczyć, wystarczy, bo jesteśmy przy, przy płycie Petera Gabriela. No i, e, no i co? No i, no i mamy wybitnych muzyków, których zobaczyłem na żywo, może nie Briana Eno, ale pozostałych, pozostałych, których wymieniłem. No i zagrało to bardzo dobrze. Tony Levina zobaczyłem jeszcze później na, na koncercie w Lublinie. To był koncert Stickman, jego zespołu, gdzie popisy jego kunsztu były niesamowite. Bliżej go jeszcze widziałem niż na koncercie Petera Gabriela. Było to takie, takim uzupełnieniem tej płyty. No i, no i jeszcze wokal, który, wokal Petera, który był wtedy niesamowity na koncercie, bardzo dobrze to brzmiało. E, oczywiście na sam koniec był Biko, ale, ale najważniejszy to był ten wokal, który, który był taki pełny, bardziej soczysty, ja nie wiem, jak to nazwać, taki głębszy. Pan ma już ponad siedemdziesiąt, grubo ponad siedemdziesiąt lat, a, a głos cały czas ten sam, jak dzwon.
kiedy wykonywał Don't Give Up, jego skala głosowa, jego głos właśnie wybrzmiał tak, że byłem zdecydowany odrzucić się i powiedzieć, no Peter, jesteś niesamowity. Ale byłem tak wysoko i tak daleko, że ciężko mi było tam przelecieć, że tak powiem, ale byłem bardzo, bardzo zadowolony. Ale nie za bardzo, nie za bardzo wiedziałem, kiedy ta płyta wyjdzie, bo ta płyta właściwie została, nagrywała się prawie trzydzieści lat, na pewno ponad dwadzieścia, ale już pierwsze przymiarki do tej płyty były w dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy po, po płycie Us, patrzę, czy dobrze mówię, tak, Us nagrywał płytę Up. Ta płyta została wydana na początku lat dwutysięcznych, ale przy okazji Peter pomyślał sobie, że będzie mógł sobie coś dodatkowego dograć, potem to obrobić i od razu wydać jako następną płytę. Nie wydał tego, bo oczywiście zdarzyło się tak, że um, zdarzyło się tak, że, że miał inne pomysły. Oczywiście te, te zmienianie Scratch My Back na przykład, płyta, z, z utworami innych wykonawców, albo też New Blood, płyta, która była koncertowa i, i, no i, i zmienione były te największe przeboje, przearanżowane na orkiestrę. Było to ciekawe, natomiast trwało to za długo i byłem już przekonany, że Peter już zrezygnuje z tych e, jakichś nowości, no ale nie, nie zrezygnował i zrobił to e, z wielką klasą i może warto było czekać tyle lat, chociaż, e, chociaż nie chciałbym czekać następnych dwudziestu lat na nowy, na nowy materiał. Mam nadzieję, że coś w miarę szybko wyjdzie następnego, bo dla mnie ta płyta jest wybitna, dlatego że po pierwsze jest, człowiek jest w dobrej formy psychicznej i fizycznej. E, e, muzyk jest w tej dobrej formie właśnie, Peter Gabriel. Po drugie, e, po drugie czuć, że, że mu się chce jeszcze, że ma jeszcze nowe pomysły, ale nie tak, nie tak nowe, żebyśmy byli zupełnie zaskoczeni i nie poznali, że to jest Peter Gabriel. Po tylu, po ponad pięciu dekadach działalności, bo przypominam, właściwie pierwsza płyta Genesis, w której występował przez pierwsze kilka lat działalności, to jest rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty, kiedy to wraz z zespołem śpiewał e, utwór e, Silent Sun. E, <laughs> I od tego czasu minęło pięćdziesiąt pięć lat. E, <clears throat> Ciężko przez te, tyle, tyle, przez taki długi okres y, robić cały, cały czas coś nowego. Y, Może taka przerwa długa była całkiem dobrym zabiegiem, dlatego że no tutaj zawarł wszystko, co najważniejsze.
Petera Gabriela trochę genesisowego, ale Petera Gabriela, Gabriela bardzo, ale to bardzo związanego z latami osiemdziesiątymi i z płytami, z płytami właśnie So i Us. Um, ale jeszcze Peter Gabriel, który, który pięknie śpiewa ballady z orkiestrą, czy tam ze smyczkami, to też to widać, te ostatnie kilkanaście lat, czy kilka lat działalności też tutaj słychać. Połączone jest to wszystko w taki niesamowity miks. Oczywiście za to odpowiedzialny, odpowiedzialna jest produkcja i między innymi Peter e, Brian Eno, ale, ale to wszystko daje taki piękny, piękny, e, piękny efekt. Nie wiem, jak to będzie brzmiało na płycie winylowej. E, <laughs> dopiero za chwilę będę to, będę tego, tego słuchał. Natomiast no, myślę, że myślę, że będzie co najmniej tak samo jak na streamingu, bo przyznam się szczerze, mimo tego, że opowiadam o winylach, to, to słucham muzyki ze streamingu, a płyta jest specjalnie na dzisiejszą okazję e, rozpakowana, czego, co było też bardzo, bardzo, dla mnie to było bardzo ekscytujące, bo nie wiedziałem, jak wygląda środek płyty. Oczywiście gatefold mamy tutaj, środek płyty to jest, o, proszę zobaczyć, jak pięknie Peter Gabriel, który nawiązuje do tych płyt z lat wcześniejszych. O, tylna strona. To jest też pewnie powierzchnia Księżyca, bo I O to jest po pierwsze najprawdopodobniej input-output jako, e, jako, jako symbole, a jeszcze I O to jest e, trzeci co do wielkości e, księżyc Jowisza, tak zwany Galileuszowy, który odkrył, te, które odkrył Galileusz. No i nawet te księżyce przy dobrej widoczności, przy małym zaprosze-, za-, zanieczyszczeniem światła widać przez lornetkę. Może troszeczkę większą, silniejszą, ale widać, można to zobaczyć. No i co? No i w środku książeczka i jeszcze jakiś specjalny bonus od Petera. O, pięknie. Tu mam właśnie z, taką bok tej płyty, którą już też pokazywałem. No i, no i wkładka, która pokazuje, pokazuje wszystkie teksty. No i oczywiście, no i oczywiście przepiękne grafiki, które, e, które na pewno sobie zaraz pooglądam. E, no, wygląda to wszystko bardzo, ale to bardzo dobrze, bardzo profesjonalnie i bardzo Peterowo, e, Peterowo-Gabrielowo. E, zobaczę sobie jeszcze na zdjęcie Petera, bardzo ładne. Ach, pięknie się starzeje nasz, nasz bohater. No tak, jest jeszcze tu wielu, wielu dodatkowych muzyków, bo widzę tutaj chór gospel z, z południowej Afryki. Widzę nazwiska muzyków, które, które są z wszystkich krajów świata, od nazwisk, które są typowo nordyckie, poprzez afrykańskie nazwiska. Tych muzyków jest bardzo dużo. O muzykach już mówiłem, tych najważniejszych. O producencie też, bo jest producentem jest Peter Gabriel, ale i też Brian Eno i parę innych, i parę jeszcze innych nazwisk tutaj jest, ale te są chyba najważniejsze. No i co? I no właściwie jest to wkładka, którą można się upajać przez wiele, wiele dni i wiele, wiele odsłuchań, bo miło się słucha płyty i, e, <clears throat> i, i ogląda, jak ona została zaprojektowana, bo w tym celu też zbieramy płyty winylowe, bo one są duże, można bardziej, głębiej, intensywniej oglądać, nawet jeżeli ktoś ma większą czy mniejszą wadę wzroku, no bo te wszystkie rzeczy są, są bardzo duże. Zobaczymy, czy będzie potrzeba kupić inny miks dla porównania, czy ten mi wystarczy, ale to z tym podzielę się z Wami w przyszłości, bo nie jestem w stanie teraz, teraz tego ocenić. Natomiast jeszcze raz chciałem pewne rzeczy powtórzyć tutaj. Po pierwsze, płyta dla mnie wybitna, bo Peter Gabriel jest jednym z najważniejszych wykonawców mojego życia. Całe szczęście, że wydał akurat płytę wtedy, kiedy postanowiłem się z Wami podzielić moją, moimi opowieściami, ale z drugiej strony e, od czegoś trzeba zacząć. Zastanawiałem się, jaka płyta jest tą, którą, którą powinienem zacząć e, mo, moje spotkania z Wami. E, no i, no i po wizycie u znajomych stwierdziłem, tak, muszę kupić tę płytę, a nie była ona tania. E, muszę kupić tę płytę, bo to będzie płyta, którą zacznę. E, no i mam nadzieję, że zacząłem. Może nie z wielkim przytupem, ale będę się starał coraz lepiej to robić dla Was, no i dla siebie, ale przede wszystkim dla e, propagowania muzycznych skarbów, które zapisane są na płytach gramofonowych. Bardzo Wam dziękuję, wszystkiego dobrego. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.